Czas na ostatni już odcinek drugiego programu Piłki Plus, magazynu Piłki Plus. Wojtek Krepa, Piotr Błaszczak. Trzecia liga, czyli ta najniższa, jeżeli chodzi o nasze ligowe szczeble, ale za to najliczniejsza, bo 15 drużyn, o jedno więcej niż we wszystkich pozostałych.
Dokładnie.
14 pojedynków do rozegrania. Więc granie chłopacy mają co tydzień, bo niektórzy tam mają przerwy, w niektórych ligach są jakieś tam poza tymi przerwami na weekend majowy.
Mm.
Tutaj oczywiście no, od razu komplet wszystkie, nie, Green Hearts chyba w pierwszym tygodniu nie gra, ponieważ oni mogą grać tylko co drugi tydzień ze względu na pracę.
Mhm.
Tak czy inaczej zaczynamy od pojedynku KS Burza, Zmarnowane Talenty. Tutaj Wojtka jakby bardziej będę w roli eksperta obsadzał, ponieważ on ze względu na drużynę Ferajny przynajmniej częściowo kojarzy zespoły.
Zespoły.
Zmarnowane to...
Ze zmarnowanymi jeszcze nawet zdążyłem zagrać.
Aha, bo tak, bo ty w tamtym sezonie zmieniłeś drużynę w trakcie rozgrywek.
Przegraliśmy. Tak. I KS Burza nie kojarzę. To jest debiutant, tak?
KS Burza to jest debiutant.
No to myślę, że jednak zmarnowane talenty sobie poradzą, mimo tego, że
Czyli tutaj stawiasz na doświadczenie.
tak, chociaż końcówkę sezonu, z tego co pamiętam, mieli dosyć słabą i tam wylądowali pod koniec tabeli.
Ligowe.
To jednak skromne zwycięstwo 2-1 dla zmarnowanych talentów.
Czy tutaj, Piotrek, zasugerujesz się tym, co Wojtek mówi, czy jednak będziesz chciał na przekór?
Ja myślę, może nie na przekór, ale może pokusił się o wynik odwrotny, czyli postawił na KS Burza.
Dla debiutanta, tak?
A tak, ze względu na to, że nikt go tam naprawdę nie zna, może być to jakiś po prostu ciekawy zespół, który...
Czarny koń.
Tak, tego nie lubię ostatnio, bo się u nas mówi cały czas czarny koń, czarny koń. Kiedy w końcu będziemy wygrywać w pierwszym miejscu? Dobrze, i teraz tak, no KS Burza, postawimy 4-1.
Jeśli chodzi o kolejne spotkanie w trzeciej lidze, to ono chyba już dopiero we wtorek, zaraz tutaj sprawdzimy. Tak, Objectivity to zespół, który znacie z hali, który nie dał się zapamiętać raczej z dobrej strony, ponieważ nie zdobyli żadnego punktu do tej pory przez 13 tygodni.
Mhm. Tak. Bo tymi wózkami, tak.
Ale jak tutaj się odgrażają osoby związane z drużyną, na wiosnę wracają ci kluczowi zawodnicy, Michał Sawdziago, Mark Howley, więc twierdzą, że w tamtym sezonie było piąte miejsce wysokie, albo szóste. W każdym razie gdzieś dokładnie i tam za nimi to już było też URS Polska, więc to taki mecz jakby
Walczyli do końca o trzecie miejsce jeszcze.
Aha.
sąsiadów tabeli. URS Polska to bracia Michał i Mirosław Motyka przede wszystkim. Nie chciałbym mówić, że to drużyna tych dwóch braci, ale de facto może to tak wyglądać patrząc na statystyki.
Filary.
Jak ty pamiętasz, jakoś tak ci zapadły?
Marek Paulej mi się najbardziej utkwił w pamięci, chyba nawet jakąś bramkę strzelił mi. Ja myślę, że ze względu na to Objectivity 4-3.
No podobnie. 3-2 dla Objectivity.
Zauważam, że mało remisów póki co jest.
No właśnie, ale to
Mamy panienkę na początek, prawda?
generalnie jest tak, że w lidze spada mało remisów, nie?
Mało remisów. Mhm.
No, a dziwiłbym się, jakby ktoś z was 0-0 obstawił, to już w ogóle to moglibyśmy...
A jest to w historii piłki było 0-0?
Interam giełda w historii Piłki Plus też był jeden mecz tamtym na wiosnę. I teraz na pewno jeszcze jak Redbox był, to był w 1000 którymś meczu Interam z Giełdą Trans zremisował 0-0, a tu mieliśmy szybciej i teraz można mnie zastrzelić, ale nie pamiętam.
No. No dobrze. Ale było.
Było.
No to sztuka to jest.
No dużo, dużo. Więc jakbyście chcieli przejść do historii, to...
To już nie ma jak.
Nie, ale no zawsze może was zapamiętam wtedy, nie?
<laughs> W drugą stronę, w drugą stronę.
Bo pamiętam, a Blue Soccer zremisowało, więc wiesz, to jest, jak się czasami nie uda normalnym wynikiem, to można zawsze próbować od drugiej strony, nie? Ale wy, jeżeli chodzi o wyniki, to raczej nie przechodzicie na razie od trzecia, druga, pierwsza, znaczy druga, nie, to druga, potem do pierwszej, teraz pierwsza do Ekstraklasy, więc aż strach pomyśleć, co będzie dalej.
Tak. Powolutku.
Trzecia liga, tutaj jeżeli następny mecz to dopiero środa. Trapezy grały już z nami w tamtym sezonie, Ozon, to obie drużyny przyszły do nas z konkurencyjnych rozgrywek, tylko że Trapezy tą decyzję podjęły już w tamtym sezonie, Ozon teraz dopiero na wiosnę do nas dołączy.
Mhm.
Choć grali, dokładnie grali w turnieju dla Piotrusia, więc powinieneś już kojarzyć zespół.
Turniej Piotrusia. Mhm. Tak.
Tak czy inaczej, ty Trapezy pamiętasz, czy z Ferajną, czy raczej nie?
Jakiś mecz rozegraliśmy z nimi, ale wyniku nie pamiętam kompletnie.
Czyli jak zapadli w pamięć, to...
No to być może przegraliśmy. <laughs>
Jak typujecie, panowie?
Ja na Ozon postawię. 4-2.
To ja na trapezy 3-2.
Macie, przyznam wam szczerze, że macie takie najcięższe zadanie z wszystkich, bo tydzień temu to jeszcze omawialiśmy z Szczepanem Wiraskiem, no to ja dużo pomagałem, jakby włączałem się, typować nie chcę, ja z racji tego, że jestem organizatorem, bo potem by ktoś posądził, że wynik był taki, dlatego że ja tak typowałem, nie?
Mhm. No, ustawili sobie.
No więc dlatego no, a z kolei nie znacie też tych zespołów, nie było jeszcze nawet jednego meczu, więc to takie w wielu przypadkach typowanie w ciemno.
Mhm. W ciemno troszkę.
Za tydzień już powiem, naszymi gośćmi będą Damian Guziejewski, Rafał Przybysławski, oni będą już mieli zdecydowanie łatwiej, bo będą mogli sobie popatrzeć na to, co działo się w pierwszym tygodniu.
No, tak.
Teraz FC Lux Torpeda Kruk. Kruk już tutaj, zdradzę wam, czeka za ścianą, grzeje się, żeby zacząć bój w OMW. FC Lux Torpeda w tamtym sezonie dostała nagrodę Fair Play, której nie odebrali, bo nie było ich na zakończeniu. A nagroda miała być nagrodą niespodzianką, może nie spodziewali się. Jak panowie tutaj typujecie? Ty pamiętasz któryś z tych zespołów?
Kruka kojarzę i na nich będę stawiał.
No też Kruka. Podobnie ja też.
Jakie typujecie wyniki?
Myślę, że 3-2 dla Kruka.
4-1.
Sekundka, bo tutaj. Następnym meczem to już będzie koniec trzeciej ligi. Czyli mamy tylko cztery drużynki.
Mamy wszystko.
A ty jakbyś, Wojtek, już zapytam cię jeszcze o tą trzecią ligę, no kojarzysz? Jak wróżysz swojej drużynie?
No myślę, że podium w tym roku jest do osiągnięcia.
PZS PRML? Ale coś się kadra zmieniła? No, przepraszam, jeszcze zapiszę.
Tak. 4-1 na Kruka postawiłem. W tym typowaniu. 1-4.
Sekundkę, bo tutaj. A ty, Wojtek, jak?
Ja 3-2 dla Kruka.
Powiedz mi, jak ty, wy zawsze macie taką okrojoną troszkę tą kadrę. No nie chodzi o to, że ludzie nie przychodzą, tylko że wy zgłaszacie tylko tych zawodników.
Tak, no i w tym sezonie też. Tak. W tym sezonie będzie najprawdopodobniej tak samo. Jeszcze z zeszłego sezonu nam, znaczy drużynie będzie dwóch zawodników. Ale ja powrócę najprawdopodobniej, będę grał już w polu.
A, proszę, proszę, to takie tutaj.
Na bramce będzie stał właśnie Szymon.
Świetnie sobie radził zresztą.
Tak, na początku.
A, czyli wygryzł cię.
No można tak powiedzieć. <laughs> Tak, dobrze mu szło, zostanie na bramce, jeszcze dojdzie jeden zawodnik. No ale kadra będzie standardowo krótka, krótka ławka.
Czyli wy z inauguracją czekacie do drugiego tygodnia.
Tak, dopiero w przyszły poniedziałek zagramy, no myślę, że...
A to lepiej tak, jak, czy już jednak i ochota jest, żeby już...
Znaczy powiem, jest już głód piłki na pewno, ale na szczęście jeszcze dzisiaj jest zakończenie halowej, znaczy jeszcze jutro jest zakończenie halowej ligi. To jeszcze zawsze ten mecz się rozegra i dopiero za tydzień będzie można odpocząć. Trzeciej ligi no chyba jednak zdecydowanym liderem będzie Kład. Tak mi się wydaje, chyba nie obstawialiśmy jego meczu. To też chyba w przyszłym tygodniu zagra.
No też dobrze. Ja bym jeszcze jedną drużynę wymienił, Green Hertz, która niedawno jeszcze w Ekstraklasie grała, a teraz jakby powracają do najniższej ligi, to po małych zmianach. Też podobnie jak wy mają 7 zgłoszonych zawodników czy 8, więc kadra nie jest ich jakby siłą, tylko raczej kolektyw i zgraniem.
Mhm.
Czyli, ale ty jednak typujesz Kład, tak? Kładę.
Tak, Kładę jako mistrza jednak.
A wy podium, taki jest cel.
Tak, trzecie miejsce jest w zasięgu ręki.
Jeżeli byście, znaczy, ale chcielibyście awansować, czy raczej jednak to nie jest taki wasz cel, nie myślicie o tym?
Awans jest chyba dopiero od drugiego miejsca. W tym sezonie spokojnie.
Czyli tak specjalnie, nie, jak będzie opcja drugie, to się zwolni tempo, żeby...
Co było?
A
Znaczy na pewno ambicje są, nam chłopaki na pewno będą chcieli postrzelać trochę bramek, może jakieś indywidualne, tak.
Mateusz Cebulski Wyróżniające się po prostu w trzeciej lidze, więc myślę, że twój brat też sobie...
Tak. No chyba jako tam jedyni strzelcy byli, nawet nie kojarzę. No ale tam dużo bramek nastrzelali, tam jeszcze w obronie Wojtek Mędraś dobrze tam dyryguje kolegami.
A powiedz mi, z zespołem skąd jesteś? W sensie, jaka jest historia waszego zespołu?
Ja zapoczątkowałem tę drużynę, jak pamiętasz, zgłosiłem się do ciebie po tym, jak się poznaliśmy chyba na...
Na turnieju dla posłów.
Tak.
Dla posłów.
Dla posłów. <laughs> Nie poszło nam tam co prawda najlepiej, ale <laughs> udział się liczył wtedy.
Ale się w gronie się dobry zastęp pokazaliśmy, ale chodzi mi o to, czy to jest grupa gdzieś z podwórka, czy raczej po prostu twoi znajomi gdzieś tam
Tak, dokładnie. To jest taka grupa, powiedzmy, znajomych, no i w zasadzie dlatego nie ma tam innych osób, tylko po prostu ci, którzy się tam znają, powiedzmy, od parunastu lat.
transferu więcej nie planujecie.
Jesteśmy jak Athletic Bilbao.
Znaczy, <laughs> to by było na tyle. Dzięki panowie, jeszcze raz Wojtek Repa, Piotr Błaszczak.
Dzięki.
Dziękuję.
To był drugi odcinek magazynu Piłka Plus na wiosnę. Jutro start, zaczynamy, będzie na pewno się działo wiele. Mam nadzieję, że za tydzień, gdy będę już tutaj z Rafałem i Damianem i Kubą Strojcem, będzie o czym rozmawiać. Mam nadzieję też, że dzisiaj się nie nudziliście. Wielkie dzięki.
Dziękujemy.
Dzięki panowie.
Dzięki. Dziękuję.